Nie tylko gifa Szymona, ale i samego newsa, no i donosik.
Like Artyom before.
Z okazji dziesięciolecia serii Metro 4A Games pochwaliło się swoimi planami na przyszłość. Metro Exodus pojawi się na nowej generacji, ale i otrzyma darmową aktualizację. Ale chyba co najważniejsze, szykuje się kolejna odsłona cyklu z możliwością opracowania trybu multiplayer. Nieźle.
I will find it here.
Fani Watch Dogs Legion wyczekujący trybu multiplayer będą zmuszeni uzbroić się w cierpliwość, bowiem potwierdzono przesunięcie daty premiery na przyszły rok. Dla Ubi priorytetem jest usunięcie wszystkich błędów z podstawki. Być może uda się okiełznać słabą wydajność i spore problemy z save'ami. I klasycznie już dostajemy darmową gierkę w sklepie Epic Games Store i tym razem jest to Spin Tires Mudrunner, pozwalające potaplać się w błocie różnego rodzaju pojazdami terenowymi. Nic tylko podziwiać zaawansowaną fizykę, a za tydzień dostaniemy Cave Story Plus, czyli odświeżoną Metroidvanię. Alternatywą dla Rock Bandów i Guitar Hero od pewnego czasu jest o wiele bardziej zaawansowane Rocksmith, które dla odmiany nauczy nas grania na gitarze. Wszystko wskazuje na to, że Ubisoft planuje powrócić do tej serii, bowiem poszukiwani są specjaliści od tabulatur. No ciekawe.
I've struggled with every other way.
The Avengers take the fall despite saving the day.
Square Enix w końcu przyznało się do tego, że Marvel's Avengers sprzedało się poniżej oczekiwań, co bardziej dobijające, wciąż nie zwróciły się nawet koszty produkcji. Nie zamierzają oni jednak porzucić tego projektu i wierzą, że nowa zawartość wskrzesi potrzebę grania, a ja jestem bardzo ciekaw, no.
All units, find the girl.
Valhalla otrzymuje solidny patch mający ustabilizować grę oraz naprawić błędy związane z zapisami gry. Dodatkowo nowe konsole otrzymają wybór trybu płynności albo jakości rozgrywki. I tutaj ciekawostka, najnowszy Assassin zajmuje pierwsze miejsce sprzedażowe w Polsce, Wikingowie razem silni. Podobno preload Cyberpunka 8 grudnia, więc uuu.